Jako przykładna polska rodzina dzisiaj idziemy na zakupy do centrum handlowego. Atrakcji z serwisem Renault ciąg dalszy. Otóż nie odbiera warsztat telefonów teraz, a samochód nie wiadomo kiedy zostanie oddany. Bo, bo już jesteśmy na etapie, że w sumie chcemy już tam pojechać i odebrać samemu ten samochód, bo już nam się znudziło czekanie, aż oni przyjadą do nas, nie? Jako przykładna polska rodzina dzisiaj idziemy na zakupy do centrum handlowego. No dobra, ugotowane. Uff. Helka, na kogo czekasz?
Na Kasię. Na Olę, na, na Michała.
Ja czekam, ja też czekam na Olę, na Piotrka, na Kasię i na Michała.
Michał.
Będziemy mieli gości dziś. Siedzimy sobie na stacji i zajadamy słone migdały, nie?
Josy.
Bardzo lubimy słone migdały z Heleną, bardzo. Dzisiaj spędzamy bardzo rodzinnie czas, więc nie będzie jakichś strasznych rozkmin. Natomiast opowiem ci jedną rzecz, bo tak sobie ostatnio o tym myślę i miałem taki moment parę odcinków temu, że już nawet się pytałem mojej żony, czy jest sens, żebym tego vloga robił. I jest sens. Po pierwsze dlatego, że dla mojej żony i dla mojej córki jest sens, bo one mnie oglądają, ale przede wszystkim no to daje ogromne poczucie tego, że jednak ma się jakiś taki ogląd z perspektywy na swoje życie i na swój dzień. To po pierwsze i po drugie jednak ten fakt tworzenia czegoś codziennie albo co kilka dni bardzo dobrze mi robi i myślę sobie, że jeżeli się zastanawiasz, co by tutaj w swoim życiu zmienić, może nie wiem, już pracujesz dwadzieścia lat w jakiejś firmie czy w jakimś zawodzie i nagle dochodzisz do wniosku, że wiesz, no nikt cię nie zna i e, pff, no i nie istniejesz jakoś tam na mapie poza swoją firmą czy poza swoimi klientami, e, znaczy klientami tej firmy, którzy z tobą współpracują. E, ja sobie myślę, że dzisiaj nie ma nic lepszego niż właśnie założyć kanał na YouTubie albo rozpocząć podcast. Dlatego zresztą z Szymonem założyliśmy firmę Produkcję F M, bo jesteśmy głęboko przekonani, że ta komunikacja poprzez podcasty i to takie właśnie e, pokazywanie siebie i pokazywanie swoich przemyśleń i zostawianie tego na przyszłość to jest coś, co się będzie na świecie rozwijało i to jest coś, czego ludzie szukają, tak? Że ta cała nowoczesna technologia, ona nas troszkę jednak od siebie oddaliła i właśnie doszliśmy do wniosku jako ludzie, że Zamiast oglądać jakieś pranki czy inne takie rzeczy, no to w sumie można sobie w samochodzie albo do biegania włączyć podcast i pobyć z kimś przez godzinę i posłuchać czegoś ambitnego, jakichś przemyśleń, zapoznać się z czyimś punktem widzenia i zwróćcie uwagę na to, że popularność takich ludzi jak Sam Harris albo jak Jordan Peterson to wskazuje dokładnie to, że, no, że ludzie szukają pogłębionych jakichś tam przemyśleń, zastanawiają się nad pewnymi ambitnymi i poważnymi kwestiami. I, I ten YouTube i te podcasty to nie tylko ma być rozrywka, ale to ma być przede wszystkim e, możliwość zapoznania się z punktem widzenia innego człowieka, podyskutowania i, mm, no i wzbogacenia siebie. I dlatego e, bardzo się cieszę, że robię te vlogi. Mam nadzieję, że, że tobie, drogi widzu, coś tam te moje przemyślenia i rozkminy dają. I e, jeżeli się zastanawiasz, czy e, coś robić w tym dwa tysiące dziewiętnastym roku, czy w dwudziestym pierwszym wieku jakoś mm, pojawić się na tej mapie internetu, to mówię ci tak, pojaw się na tej mapie internetu, zrób to, najtrudniej jest zacząć, e, bo to naprawdę robi dobrze w życiu i no, z mojego pięcioletniego doświadczenia, gdzie przez pierwsze dwa lata miałem bloga, a później vlogowałem i, i podcastowałem, e, absolutnie nic bym nie zmienił. E, Zrobiłbym dokładnie to samo i, e, i bardzo dużo dobrego mi to robi. No i tobie też zrobi. I myślę sobie, że, że jeżeli... E, Bo ja to jeszcze w ogóle mam taki kanał o wszystkim, co, co zasadniczo dla ludzi jest ciężkie, bo ludzie lubią jakieś etykietki i, i takich mocno sformatowanych ludzi. Natomiast jeżeli jesteś w ogóle ekspertem w jakiejś dziedzinie jednej i założysz kanał na YouTubie, gdzie będziesz opowiadać o tej jednej rzeczy, no to w ogóle nawet myślę, że, że wyniki będziesz mieć o wiele lepsze niż ja mam dziś, bo, bo ja się muszę zmagać z tym, no, że, że na ludzi wszechstronnych dopiero czas przyjdzie w Polsce, natomiast na ekspertów czas w Polsce już teraz przyszedł i on jest, więc, więc możesz po prostu wsiąść do tego pociągu, wsiąść na ten wagon i pojechać. Wszystkiego dobrego!